Cześć, witam na kanale FormatC w kolejnym odcinku kursu Excela. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obliczyć pole i obwód koła. Przygotowałem sobie kilka przykładowych promieni i ściągi z wzorami na pole koła i na obwód. Zaczniemy sobie od policzenia wartości liczby pi. Jak wiemy, liczba pi ma dużo miejsc po przecinku, bardzo dużo. Do obliczeń często używamy zaokrąglonej wersji do 3,14. Najczęściej w szkołach się przyjmuje. Excel ma wbudowaną funkcję do pobierania wartości liczby pi, która ma dokładność do 15 liczb po przecinku. I ta funkcja nazywa się bardzo intuicyjnie pi, bez żadnych parametrów. I ona nam wstawia taką przybliżoną, zaokrągloną wartość liczby pi do 15 miejsc po przecinku. Mając liczbę pi, możemy już przejść do obliczenia obwodu koła. Wzór na obwód koła to 2 razy pi razy r. Czyli piszemy prostą formułę. 2 razy wartość pi razy r. Z czego tutaj liczbę pi sobie zablokujemy i przeciągamy do kolejnych komórek. No dobra, to teraz czas na obliczenie pola koła. Tutaj mamy pewną trudność, bo jeszcze na kursie nie przerabialiśmy potęgowania, bo tutaj mamy promień do kwadratu we wzorze. Ale to nic trudnego. Potęgowanie możemy zrobić na dwa sposoby. Przy pomocy gotowej funkcji i przy pomocy symbolu potęgowania. Zrobię to na dwa sposoby. Każdy z Was sobie wybierze wygodniejszą. Ja wolę to skróconą formę bez użycia funkcji. Więc tak, pi razy i do potęgowania mamy funkcję potęga. W pierwszym parametrze podajemy liczbę, a w drugim podajemy potęgę, do której chcemy daną liczbę podnieść. I wstawiamy Enter, a jeszcze tutaj zablokujemy sobie wartość liczby pi, żeby nam tutaj przy wypełnianiu nie uciekała. O, i mamy. I teraz potęgowanie możemy zapisać również w formie skróconej. Czyli zamiast wykorzystać funkcję, możemy użyć symbolu potęgowania. To jest taki daszek, Shift plus cyfra 6 na klawiaturze najczęściej. I on oznacza, że tą pierwszą liczbę podnosimy do potęgi drugiej. Wynik mamy dokładnie taki sam, nie ma znaczenia, z czego skorzystacie. Wybieracie, co Wam jest wygodniejsze i czytelniejsze. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.